Serdecznie witamy. Dobry wieczór Państwu. Obowiązkiem każdego współczesnego ogrodu zoologicznego jest propagowanie wiedzy przyrodniczej. I my, wierni temu obowiązkowi, dwadzieścia pięć lat temu, siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, nadaliśmy pierwszy program Z kamerą wśród zwierząt.
A więc dzisiaj mamy wielki jubileusz.
Od tej pory spotykaliśmy się około sześćset siedemdziesiąt razy. Byliśmy z Państwem wspólnie piętnaście tysięcy pięćset minut, a więc dwieście sześćdziesiąt godzin i to znaczy prawie trzydzieści dwa dni robocze. Obejrzeliśmy wspólnie trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt gatunków zwierząt, a od Państwa oprócz przemiłych telefonów, życzeń otrzymaliśmy prawie sto tysięcy listów. Staraliśmy się możliwie na wszystkie odpowiedzieć. Jeżeli któreś pozostały bez odpowiedzi, będziemy to robić w następnym ćwierćwieczu podczas naszych spotkań. Oczywiście, tak jak to życie niesie, w programie naszym były zwierzęta, które występowały częściej, inne pokazywaliśmy tylko jednorazowo. Były takie, od których rozpoczynaliśmy program, między innymi takimi właśnie były goryle, które niemal przez piętnaście lat często towarzyszyły nam w wspólnych spotkaniach.
Ale i dzisiaj są zwierzęta i je słychać w tej chwili. Cały czas rozmawiają z nami. Za chwilę Państwu pokażemy, kto tu obok nas jest.
Powróćmy jednak do historii programu. Otóż e, proszę przypomnieć sobie, że były to czasy, kiedy dysponowaliśmy, nie dysponowaliśmy zapisem magnetycznym. Przedziwny był sprzęt, wnosiło się do mieszkania ogromne kamery, a łącza były gdzieś aż na, na naszym dachu i na Sobótce.
Programy były na żywo i to był cudowny okres, kiedy to wszystko, co się tu u nas działo, było niepowtarzalnym. To od razu wędrowało na ekrany państwa telewizorów.
No, a było niepowtarzalne, bo zwierzęta nie powtarzają swojego zachowania. Przede wszystkim zawsze decydowały zwierzęta. Mieliśmy przedziwne sytuacje, przedziwne wydarzenia. Nie zawsze Państwoście je mogli oglądać, bo zwierzęta często robią tak, w takim tempie różne czynności, że nie zawsze wtedy dosyć ciężkie kamery zdążyły to zarejestrować.
Tak, do tego powrócimy. Inicjatorem programu był pan redaktor Ryszard Badowski, twórca programu Klubu Sześciu Kontynentów, a prowadzącym w pierwszym okresie był redaktor Adam Wielowiejski, pracownik Ośrodka Wrocławskiego.
Zresztą pan Ryszard Badowski dał tytuł programowi, no znalazł nas wtedy, no i narysował początkowy scenariusz.
A znalazł nas przypadkowo. Otóż tu w siedemdziesiątym roku był realizowany jeden z odcinków programu właśnie z Klubu Sześciu Kontynentów. Byli, występowali pracownicy Uniwersytetu Wrocławskiego, którzy byli tuż po podróży do Afryki. Opowiadali wspaniałości, a naszą rolą było podawanie kawy. Żona podawała kawę, natomiast ja miałem pilnować mrówkojada, który był tłem. Działo się to w ptaszarni. W pewnym momencie nasz mrówkojad poszedł do donicy z palmą, a w tej donicy była zakopana trutka na szczury.
Tak, myśmy się tak tym przejęli, że właściwie pilnowaliśmy mrówkojada i przestaliśmy się bać tego, że ogląda nas cała Polska. Nie mieliśmy takiego wrażenia.
I to się, to się spodobało redaktorowi Badowskiemu.
Już tak, nie mówiąc o tym, że ja mam dosyć słabe pojęcie o technice i nie miałam przeświadczenia, że w momencie, kiedy ruszają kamery, to ja jestem po prostu oglądana.
Szkoda, że to, co się działo wówczas, nie było zanotowane. Pozostały fragmenty niektórych scen, scen tych, które były y, przygotowywane na taśmie filmowej. Natomiast nie było zapisu magnetycznego. Niestety to się wraz z życiem ulotniło. Pozostały nam albumy z fotografiami, no najczęściej z fotografiami czarno-białymi i wróćmy na chwilę do nich, bo to jest wierny dokument tego, co przecież w istocie się działo.
Oczywiście myśmy zawsze mieli kontakty ze zwierzętami i byliśmy tych zwierząt właściwie pewni. Mogliśmy przewidzieć, jak się zachowają w momencie, kiedy pojawią się kamery, światła, obcy ludzie. Ale gorzej było z Adamem Wielowiejskim, który czasem zwierząt się bał i brzydził. I pamiętam, pamiętam taki, taki moment, kiedy program szedł na żywo, reżyser Burski, bo wtedy był reżyserem Burski, Chciał, żeby wielka Aga, ogromna zresztą, siedziała u pana Adama na kolanach.
Miał prawo. Aga to taka żaba, która ma gruczoły jadowe pod skórą.
W momencie, kiedy program miał już wejść, kiedy już te sekundy właściwie były, ja, żeby rozładować sytuację, powiedziałam, a ty wiesz, że ta żaba jest jadowita? I wtedy on momentalnie chwycił tą wielką żabę, rzucił nią we mnie, a ja podał, tak właściwie dosyć <laughs> energicznie.
Podał, podał ci.
A w tym momencie posłyszeliśmy z wozu krzyk Burskiego. Co wy wyprawiacie? Natychmiast niech ta żaba wraca do Wielowiejskiego. No żaba wróciła i znowu była u mnie. Potem po programie pyta się, i czemuście tak zaczęli przerzucać tą żabą? No wiadomo, że pan Wielowiejski nie chciał jej mieć na kolanach.
Takich przygód bardzo było wiele, ale w pierwszym programie występowały goryle. Nasze najpiękniejsze małpy. Mieliśmy wówczas kilka młodych naszych goryli i mieliśmy również goryle z Czechosłowacji. Goryl był wówczas po raz pierwszy importowany do polskich ogrodów zoologicznych. To były te czasy, kiedy wyjątkowo brutalnie polowano na goryle w Kamerunie dla mięsa. No i myśmy uzyskali różnymi drogami od tych, którzy handlują zwierzętami, sporą grupę młodych goryli, które żyły u nas, które się wychowywały i które do tej pory żyją, niektóre z nich, niektóre nie żyją w ogrodzie zoologicznym w Czechosłowacji.
Jesteśmy przy pawilonie, starym pawilonie zwierząt drapieżnych. Nieraz tu byliśmy, nieraz Państwu pokazywaliśmy oswojone tygrysy, lwy, pumy, ale tu właśnie wydarzył się wypadek, wypadek, który omalże byłby tragicznym wypadkiem. Dostaliśmy wtedy pierwszy kolorowy wóz i pierwszy raz były tu nowe kamery. Chcąc Państwu pokazać oswojonego zresztą wtedy tygrysa, wycięliśmy w tych kratach otwór.
Rozgięliśmy.
Rozgięliśmy raczej kraty, żeby pokazać tygrysa na takim tle skał, a nie krat. To zawsze zresztą sprawiało wrażenie niemiłe kraty, więc to rozgięcie było nam bardzo potrzebne. Pan kamerzysta wtedy zaczął tygrysa filmować i pomimo, że patrzył na niego kamerą, nie zauważył, że tygrys się czai.
A obiektyw był pomiędzy kratami, dość głęboko włożony.
Tak. I jednym skokiem zaatakował. Przerażony pan zresztą, wcale się nie dziwię, że przerażony, nie zdążył cofnąć kamery i tygrys pazurem zahaczył i zniszczył obudowę kamery.
Byliśmy przerażeni. Była to nowa kamera,
Nowa kamera, bojowy chrzest. No ale skończyło się to tylko na obudowie. Ręce, tak, ręce były całe.
którą się dało zreperować.
No i nauczeni tym doświadczeniem w tej chwili mamy już okienko dla kamery. Proszę tutaj obejrzeć. Także każda kamera swobodnie dojdzie. Natomiast e, operator musi być niemal na sznurku, żeby w momencie ataku drapieżnika, który znajduje się w klatce, usunąć go, cofnąć go w bezpieczne miejsce. A my w tej chwili
Zresztą drapieżniki już uważają to za dobrą zabawę.
zabawę, tak, tak.
Czają się na kamerę po prostu.
A my w tej chwili mamy tygrysicę tutaj, naszą chlubę białą. Proszę zobaczyć, że tygrysica, nasza pięcioletnia Wiktoria, wspaniale pozuje. Ona wie, samiec by się tu bał i uciekłby za kamienie, natomiast ona pozuje. Oczywiście tu mamy odległość pięciu metrów i ona w każdej chwili może być przy nas, ale miejmy nadzieję, że nam przy takim dniu jak dzisiaj tego nie zrobi. Wśród tych dziesiątków tysięcy listów, które od Państwa otrzymaliśmy, były niektóre bardzo no, mało starannie adresowane do nas, a mimo to poczta pozwol- dała radę je rozszyfrować, załatwiła przesyłki i wszystkie do nas dotarły. O, chociażby tu mam taki list adresowany w ten sposób. Sprawa najwyższej wagi Zoo Wrocław. I pisze w tym liście bardzo ciekawym młody człowiek do nas, aby wpłynąć na stanowisko jego mamy. Szanowni Państwo, mam prośbę. Bardzo proszę, abyście Państwo przekonali moją mamę Basię, żeby kupiła psa lub wzięła ze schroniska dla psów. I także, żeby mój tata zapisał mnie na jazdę konno, ponieważ kocham konie. Podam pani mój adres i adres mojej mamy. A więc dzieci starały się poprzez program, poprzez tytuł trochę szantażować swoich rodziców. Mamy tę świadomość, że zmieniły się zwierzęta, zmieniliśmy się trochę i my, no ale temat, który prezentujemy w programach, się nie zmienia. Życie jest wieczne, zjawiska zachodzące pomiędzy zwierzętami się nie kończą.
No i nie zmienia się nasz kontakt ze zwierzętami. Dzięki temu Państwu możemy zaprezentować ich zachowanie. Chociażby dzisiaj jest bardzo zabawne, bo głosowo się tutaj włączają, nie boją się, bawią się tu. No a nasza papuga, jak zawsze przed programem, wykąpała się w soku i widzimy, że ma sklejone pióra.
Oczywiście nie byłoby tego programu, gdyby Telewizja Polska nie użyczyła nam swojej anteny. Za to wszystkim prezesom, których przeżyliśmy kilku, serdecznie dziękujemy.
No i gdyby telewizja i zwłaszcza nasza ekipa nie miała do nas cierpliwości, myśmy byli ludźmi z zewnątrz, nie jesteśmy aktorami przecież. Uczono nas, pomagano nam, nadal nam pomaga cała grupa, tu nie jesteśmy przecież sami.
Bohaterami były zwierzęta, ale te zwierzęta na co dzień pielęgnują i o nie dbają pracownicy Wrocławskiego Ogrodu Zoologicznego. I ci, których nie ma na ekranie, nie ma ich nazwisk, to są ci bezimienni bohaterzy. Bez nich nie powstałby ten program. Serdecznie im dziękujemy. A wam, drodzy panowie, z wozu, zza kamer, serdecznie dziękujemy, kończąc program, i myślę, że przy takiej okazji zrobimy sobie wspólne zdjęcie, bo jest to rodzinne, bo jest to chyba niepowtarzalna sytuacja, kiedy przez dwadzieścia pięć lat przy kamerach, przy pulpicie reżyserskim i przy innych ważnych miejscach podczas realizacji takiego programu są ci sami oddani ludzie.
Rodzinne. Dziękujemy Państwu. Szczególnie dziękujemy za wierność przez dwadzieścia pięć lat. I do zobaczenia za tydzień. Mam nadzieję, że będziemy się spotykać razem przez następne dwadzieścia pięć lat. Do widzenia. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.